A tymczasem borem lasem ten napis tam, za moimi plecami, informuje o tym, że właśnie przekroczyliśmy granicę i jesteśmy w Chorwacji. Nawet tego nie zauważyliśmy. Niespodziewanie znaleźliśmy się na przejściu granicznym. Szybciutko wyciągnęliśmy dokumenty. I oto najsłynniejszy tunel. Tunel Sveti Rok. pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden metrów. Tunel przebijający góry Welebitu. Tunel tak zwany ciepło-zimno, czyli że z, kiedy wjeżdżamy, jest niższa temperatura, kiedy wyjeżdżamy wyższa, bo jesteśmy już bardziej na południu. A my już widzimy światełko w tunelu i wyjeżdżamy z tunelu Sveti Rok, tunelu ciepło-zimno. Ależ jasność.
I tak oto spacerujemy sobie po naszej Rogoznicy. Jest naprawdę ogromny upał, ale jest mało ludzi, bo wszyscy albo są na plażach, albo nie wiem, nie wychodzą z pokoju. A my sobie wyszliśmy, żeby dzisiaj nacieszyć się tą naszą miejscowością. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w takim wakacyjnym, letnim, rozgrzanym promieniami słonecznymi wydaniu odcinka na kanale Ex Libris. Będzie to tak zwany wideoblog w połączeniu z wakacyjnym book haulem, czy jakoś tak to się nazywa w tej <laughs> nomenklaturze YouTube'owej. Chciałabym po prostu pokazać Państwu lektury, które zapakowałam do wakacyjnej walizki, a jest tego rzeczywiście sporo, może, może ja pokażę. No i teraz się wyda, ile tego wszystkiego moi bliscy dźwigali w walizce, ale no nie, nie, nie mogłam się powstrzymać i rzeczywiście wakacje to jest ten czas, kiedy ja mogę sobie pozwolić na czytanie. Zresztą ja jakiś czas temu się nieco usprawiedliwiałam, dlaczego na kanale nie pojawiają się kolejne nagrania. Byłam po prostu bardzo zajęta, mam też inne zobowiązania wynikające z moich zainteresowań regionalizmem i opisywaniem historii mojego miasta, mojego regionu. Ale teraz w końcu przyszedł czas wakacji. O, momencik, bo coś mi się tutaj odpięło. Przyszedł czas wakacji, przyszedł czas wypoczynku i też to moje nagranie miało się odbyć w innym miejscu, ale po prostu nie dałam rady, bo albo było za jasno, albo było za głośno, a tutaj w takim tarasowym <laughs> anturażu znalazłam względną ciszę i taką chwilową możliwość, kiedy mogę o tych książkach poopowiadać. No cóż, to zaczniemy może od pierwszej z nich. To jest Książka francuskiego autora Guillaume Musso. Wybaczcie, jeśli źle wymawiam to nazwisko, ale mam ogromny, ogromny problem z wymówieniem imienia i nazwiska tego autora. No ale Zabawa w chowanego. Świetna książka, jeśli chodzi o wakacje. Na plażę, na ławeczkę pod pinię, znakomicie się czyta. To jest zresztą kolejna z, kolejny z tytułów tego autora, który opowiada nam niejako kulisy życia pisarzy. Tutaj mamy takie połączenie wątków życia pisarza, któremu całkowicie mieszają się rzeczywistości, czyli real z fikcją literacką, którą tworzy. Tutaj jest tyle wątków i tak niesamowicie zakręconych historii, że mimo różnych wakacyjnych atrakcji, które mamy dookoła, naprawdę ciężko się od tej książki oderwać. Na początku wydaje nam się, że bohaterką będzie pewna kobieta, potem okazuje się, że to jest zupełnie inaczej, bo autor nam wywraca tutaj te wydarzenia. Niemniej opisane jest to z niesamowitą taką wprawą, werwą i bardzo dobrze się Musso czyta. Aczkolwiek rok temu y, sięgnęłam po Sekretne życie pisarzy i tamta była jeszcze lepsza, jeszcze bardziej ciekawa, y, ale ta książka jest równie dobra. Ale tak jak mówię, idealna na plażę, bo to jest takie czytadło, y, przy którym się relaksujemy, ale już za, nie wiem, tydzień nie będziemy pamiętali, o czym to jest. Kolejna z książek, którą wybrałam, to jest mój e, ulubiony jugosłowiański pisarz Ivo Andrić, e, noblista. E, I tu sięgnęłam po opowiadania o bracie Piotrze. Świetne, przenoszące nas w klimat dawnej Bośni. Piękny język, zresztą Andrić to jest mistrz krótkiej formy opowiadań i tutaj też właśnie zawartych jest pięć takich opowiadań, które snuje nam franciszkanin ojciec Piotr. Wspaniała, wyborna, znakomita lektura. W moich wyborach wakacyjnych nie mogło zabraknąć kolejnej bałkańskiej lektury. Tym razem sięgnęłam po książkę o Bośni autorstwa Argymira Iwickiego. To jest polski autor, ma bardzo oryginalne imię. Już wcześniej polskiego czytelnika zapoznawał z Serbią. Napisał świetną też książkę Serbia, Burek na śniadanie. A teraz opowiada o Bośni, o muzyce, o kuchni i po prostu o ludziach, którzy żyją w tym kraju. I on zwraca uwagę, żeby nie traktować Bośni jako kraju tranzytowego w, podczas przejazdu, czy też do Chorwacji, czy dalej do Czarnogóry, tylko żeby zwrócić na ten piękny, egzotyczny troszkę kraj baczniejszą uwagę. Opowiada właśnie tutaj o zwykłym życiu. Odnosi się też do wątków historycznych, ale mówi o Bośni tu i teraz, o ludziach, o czerpaniu przyjemności z, z drobnych sytuacji, jak na przykład picie kawy, ale niekoniecznie w jakiejś ekskluzywnej kawiarni, ale przy zwykłym takim stoliku przykrytym em, ceratą, by obserwować ludzi, by, by czerpać ten klimat niesamowity, który w Bośni można zastać. Ale są też opowieści o takich miejscach, które bardzo się nam, turystom z Bośnią kojarzą, na przykład o Mostarze, gdzie jest przepiękny, historyczny most, ale opowiada o tym moście z zupełnie innej strony, od strony tego, co na tym moście się dzieje, czyli przeszywających takich skoków, śmiałków, którzy robią pokaz w postaci właśnie skoku z mostu do nurtów przepływających, przepływającej poniżej rzeki Neretwy. Bardzo się tę książkę dobrze czyta, napisana dobrym językiem, też znalazły się tutaj ciekawe zdjęcia. Jesteśmy w Šibeniku, a ten piękny budynek to biblioteka Gradska Knjižnica Juraj Šišgorić. Plenerowe biblioteczki w Šibeniku, a w tle biblioteka miejska.
Moja mama każe da sam ja sunce. O! <gasps> Harry Potter!
Jaki one?
Książka kucharska.
Koko.
A jak wakacje, to musi być też i powieść kryminalna. I to dobra powieść kryminalna. I taką znalazłam dzięki Małgorzacie Oliwii Sobczak i powieści Szelest. To jest autorka, na której jeszcze się w powieściach nie zawiodłam. Przeczytałam jej sopocką trylogię Czerwień, Czerń i Biel. I teraz jest Szelest. Jakie tu są atuty? Przede wszystkim e, akcja rozgrywa się również w Sopocie, a te klimaty sopockie bardzo mi się spodobały w poprzednich powieściach Sobczak. E, Kolejna kwestia to bohaterka, kobieca bohaterka. No i też te wszystkie zdarzenia kryminalne, które tutaj się dzieją, mają swoje odniesienie do przeszłości. Niesamowicie wartka akcja. Z każdą kolejną stroną jesteśmy coraz bardziej zaciekawieni tym, jak ta akcja zostanie poprowadzona, kto okaże się winnym i jak to wszystko się stało, co się stało w tej powieści, a dzieje się naprawdę dużo i czyta się wyśmienicie, naprawdę wyśmienicie. Kolejna z tych, od których po prostu nie można się oderwać. Z kolei tutaj mam taką powieść bardzo niszową, wydaną w serii Biblioteka Słów. To jest powieść macedońskiej pisarki Lidii Dimkowskiej. Zatytułowana jest Non-We. Sięgnęłam po nią dlatego, że w dużej mierze wydarzenia w tej powieści rozgrywają się w chorwackim Splicie, mieście, które po prostu kocham i uwielbiam. To jest powieść napisana z perspektywy dwóch kobiet, które prowadzą między sobą coś w rodzaju dialogu, pamiętnika, czyli jest to babcia, która jest Chorwatką i wnuczka, która ma już bardziej włoskie korzenie. Kobiety były przez całe życie sobie bardzo bliskie, I to babcia dzieli się z wnuczką historią swojego życia, życia niełatwego, życia, które właściwie zostało przełamane w momencie wybuchu drugiej wojny światowej, bo w dużej mierze opisane są tutaj wydarzenia w Splicie związane właśnie z wojną. Świetna naprawdę książka, to już taka bardziej ambitna literatura i tej powieści poświęcę nieco więcej czasu w oddzielnym nagraniu, ale warto zwrócić na nią szczególną uwagę. No i jeszcze wybrałam jedną powieść polskiej autorki Jolanty Kosowskiej, Niepamięć, ale tej jeszcze nie zaczęłam czytać, natomiast no tutaj mój wybór akurat na to typowe czytadło, takie no też wakacyjne, kobiece, padł dlatego, że no tutaj podobne wydarzenia rozgrywają się w Chorwacji. Także zobaczymy, poczytamy. Mam nadzieję, że będzie dobrze, aczkolwiek nie przepadam za tego typu czytadłami. No najczęściej mnie niestety zawodzą. No ale zobaczymy. A oto i Split w całej krasie. Jesteśmy w Muzeum Morskim w Splicie. Najnowsze publikacje traktujące o historii morskiej Splitu, Dalmacji, Chorwacji. A oto i on, biskup Grgur Ninski, Grzegorz z Ninu, który walczył o język chorwacki, o wprowadzenie go do liturgii chrześcijańskiej. Słynny pomnik jest autorstwa Iwana Mestrovicia, słynnego rzeźbiarza, twórcy chorwackiego. Dotknięcie palucha biskupa Grzegorza z Ninu przynosi szczęście. Dlatego jest on tak wymacany i wyzłocony. W tym miejscu do dwa tysiące siedemnastego roku znajdowała się najstarsza w Splicie i trzecia najstarsza w Europie księgarnia, słynna kultowa księgarnia Morpurgo. Należała do Vida Morpurgo, który był wydawcą, promotorem, wielbicielem kultury, również wydawcą rocznika Dalmacji. I to on w tym właśnie miejscu założył swoją piękną księgarnię. Takim elementem charakterystycznym tej księgarni były te ciemnozielone drzwi. Nad nimi znajdował się wytłoczony, e, złotymi literami napis z nazwą księgarni, czyli z nazwiskiem właściciela Morpurgo. Piękne miejsce. Szkoda, że nie wytrzymało konkurencji. Przestało istnieć w roku dwa tysiące siedemnastym. A księgarnia Morpurgo znajdowała się w znanym miejscu, właściwie w samym sercu Pałacu Dioklecjana w Splicie, na placu, który nazywa się Narodni Trg, inaczej Piaca, czyli Plac Ludowy. Przepiękne miejsce zabytkowe, taki dotyk historii.
I jeszcze jedna fenomenalna powieść, którą ogromnie Wam polecam, na którą trafiłam w, i wysłuchałam w formie audiobooka. To są o, Listy z pałacu autorstwa Jorge Diaza w interpretacji Adama Baumana. Jakże znakomicie mi się tę powieść słuchało. Jest fenomenalna. Dzieje się w Hiszpanii w czasach monarchii hiszpańskiej, w czasach panowania Alfonsa trzynastego. Fabuła rozpoczyna się w przededniu wybuchu pierwszej wojny światowej. Mamy tu zresztą ukazane kulisy zamachu na arcyksięcia Franciszka Ferdynanda, którego to dokonał Gavrilo Princip. Ileż tu jest wątków, ile tu jest świetnych postaci. Mamy tu wątki szpiegowskie, mamy wątki miłosne, miłość między kobietą i mężczyzną, ale także pięknie poprowadzony wątek miłości dwóch mężczyzn. Ileż tu jest przygód, ile tu jest pokazanego takiego życia, klimatu sprzed pierwszej wojny światowej, w czasach pierwszej wojny światowej, tego co się działo. Zresztą te tytułowe, już mi wygasł ekran, tytułowe listy z pałacu to jest inicjatywa Alfonsa trzynastego z czasów właśnie pierwszej wojny światowej, kiedy to monarcha postanowił zorganizować taki urząd, który pomagałby w odnajdywaniu wojennych jeńców, osób zaginionych, osób, które wyjechały na wojnę, zostały zmobilizowane, ale się po prostu do rodziny nigdy nie odezwały. Ten urząd dokonał wiele dobrego, ale przy okazji, w związku z tymi listami napływającymi do Pałacu Królewskiego, dzieje się w tej fabule wiele niesamowitych historii. Zresztą świetni bohaterowie są postaci jak najbardziej pozytywne, dobre, takie sztandarowe, ale są też no, rzezimieszki, są, są zwykli bandyci. Oprócz tego życia w monarchii mamy pokazane życie biedoty hiszpańskiej, tego jak to wyglądało od tej drugiej strony, nie arystokracji, ale tych zwykłych, najuboższych ludzi. Książka fenomenalna, nie mogłam się oderwać, do późnej nocy słuchałam, bo to jedna z tych, które zapamiętuje się na całe życie i które naprawdę warto czytać i będę sięgała po kolejne tytuły tego autora z pewnością.
Tylko dodam, że to było takie pokrótce jedynie liźnięcie tematyki moich książkowych lektur. O niektórych z nich powstaną oddzielne nagrania, gdyż uważam, że wymagają one dokładniejszego i głębszego omówienia, by jeszcze bardziej zachęcić Państwa do sięgnięcia po te właśnie tytuły.